Shabbat Shalom, Dom Izraela Polania. <clears throat> Chwała Bogu. Zaczynamy dzisiaj objawienia czwartego rozdziału. Potem widziałem, a oto drzwi były otwarte w niebie i głos poprzedni, który słyszałem jakby głos trąby rozmawiającej ze mną, rzekł: wstąp tutaj, a pokażę ci, co ma się stać potem. I zaraz popadłem w zachwycenie. A oto tron stał w niebie, a oto w niebie stał tron. Na tronie zaś siedział ktoś. A ten, który siedział na nim, podobny był z wyglądu do kamienia jaspisowego i karneolowego, a wokoło tronu tęcza, podobna z wyglądu do szmaragdu. A wokoło tronu 24 trony, a na tych tronach siedzących 24 starców, odzianych w białe szaty, a na głowach ich były złote korony. A z tronu wychodziły błyskawice, głosy i grzmoty. Ciekawe dla tych, którzy dzisiaj twierdzą, że błyskawica jest znakiem szatana. Bo tu jest napisane, że z tronu Bożego w niebie wychodzą błyskawice. A Jeszua kiedyś przyrównał, kiedy szatan będzie zrzucony z nieba, powiedział: widziałem szatana jak błyskawica spadającego z nieba. Alleluja. A z tronu wychodziły błyskawice i głosy i grzmoty. Przed tronem zaś płonęło 7 ognistych pochodni, to jest 7 Bożych Duchów. Przed tronem, także jakby możesz, przed tronem, także jakby morze szkliste podobne do kryształu, a w pośrodku tronu 4 postacie pełne oczu, z przodu i z tyłu. Postać pierwsza podobna była do lwa, postać druga podobna była do cielca, postać trzecia miała twarz jakby człowieczą, a postać czwarta podobna była do orła w locie. A każda z tych czterech postaci miała po 6 skrzydeł, a wokoło i wewnątrz jej było pełno oczu. I nie odpoczywając ani w dzień, ani w nocy śpiewały: święty, święty, święty jest ten, który był, który jest i który ma przyjść. A gdy postacie oddadzą chwałę i cześć i złożą dziękczynienie temu, który siedzi na tronie, który żyje na wieki wieków, upada 24 starców przed tym, który siedzi na tronie i oddaje pokłon temu, który żyje na wieki wieków i składa korony swoje przed tronem, mówiąc: godzien jesteś, Jehowa i Boże nas, przyjąć chwałę i cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko i z Twojej woli zostało stworzone i zaistniało. I to jest To jest objawienie, <clears throat> które opisuje nam, co się dzieje w niebie. W niebie jest sala tronowa. Jest sala, na której siedzi tron, jest tron Jehowy, on na nim siedzi. Wokoło tronu jest 24 mniejszych tronów, gdzie to są starcy i są postacie cherubini, serafini <clears throat> ze skrzydłami, którzy mają dużo oczu i którzy śpiewają 24 godziny na dobę, cały czas śpiewają: święty, święty, święty jest Jehowa, święty jest ten, który był i który ma przyjść, ten, który stworzył wszystko, jest święty. Uwielbienie się tam odbywa, ale jest tron, w niebie jest tron. <clears throat> I teraz pierwszą rzeczą, którą Bóg Jehowa nakazał Mojżeszowi, żeby uczynił pod górą Synaj, kiedy budował przybytek, była Arka Przymierza, skrzynia Przymierza Bożego. I na tej skrzyni, która jest nazwana w innym miejscu, że to jest tron Jehowy, Jehowy Cewaot, Jehowy zastępów, siedzącego między cherubami, tak dokładnie się nazywa skrzynia Przymierza, to jest jej nazwa podana w słowie. <clears throat> Jest to tron Boży, jest to złota skrzynia zbudowana z drzewa akacjowego i obok niej są właśnie skrzydła cherubów. Są cherubini, którzy stoją i to obrazuje nam to, co się dzisiaj w niebie dzieje. Ale Arka, skrzynia Przymierza nie jest tylko symbolem Boga, a dokładnie jest po prostu miejscem, jedyną rzeczą, jedynym miejscem, w którym dokładnie przebywała Boża chwała i Boża obecność. I przekonali o tym się różni ludzie w historii świata niejednokrotnie. Także Arka Przymierza jest tym pierwszym przedmiotem, który był zbudowany i który jest dokładnie tronem. Pokazuje, że jest tronem Bożym, tam przebywa Szekina Boża, tam przebywa chwała Boża, Arce Przymierza. I teraz idziemy do Księgi Jeremiasza. Księga Jeremiasza jest tam pewne proroctwo, o którym chcę dzisiaj powiedzieć. Proroctwo, o którym czasem myślę, że większość ludzi w ogóle nawet nie zwraca uwagi. Ja czytam wielokrotnie Księgę Jeremiasza i może czasami nie zwracamy uwagi na pewne proroctwo, bo nam się wydaje, że to się odnosiło do tamtych czasów, a teraz w zasadzie to jest mi to do niczego niepotrzebne. Ale zobaczmy. W Księdze Jeremiasza W 7 rozdziale prorok Jeremiasz pochodził z Anatot. Anatot to jest taka miejscowość niedaleko Jerozolimy. Tam mieszkali Beniaminici, plemię Beniamina. Jeremiasz pochodził z rodziny kapłańskiej, był kapłanem. Wielu proroków było kapłanami. Byli blisko świątyni, byli blisko słowa, byli blisko tego, co Bóg czyni. Sam Jeremiasz był powołany w młodym wieku. <clears throat> To powołanie Jeremiasza jest też mojemu sercu bliskie. Bóg mówił do niego tak: wybrałem cię sobie, zanim cię utworzyłem w łonie matki. Zanim się urodziłeś, poświęciłem cię, przeznaczyłem cię na proroka narodów. I wtedy Jeremiasz mówi: Wszechmocny Jehowa, oto nie umiem mówić, bo jestem jeszcze młody. Jeremiasz był powołany w młodym wieku. Mówi, ja nie potrafię jeszcze mówić, ja nie jestem jak ci kapłani wokół mnie. Na to rzekł do mnie Jehowa, nie mów jeszcze, nie mów jeszcze, jestem młody. Nie mów, jestem kobietą. Nie mów, nie potrafię. Bo do kogokolwiek cię poślę, pójdziesz i będziesz mówił wszystko, co ci rozkażę. Nie bój się ich, bo ja jestem z tobą, aby cię ratować, mówi Jehowa. Potem Jehowa wyciągnął rękę i dotknął moich ust i rzekł do mnie Jehowa, oto wkładam moje słowa w twoje usta. Patrz, daję ci dzisiaj władzę. Kiedy Bóg daje nam swoje słowa, daje nam władzę nad narodami, nad królestwami, abyś wykorzeniał, wypleniał, niszczył i burzył, a potem odbudowywał i sadził. Czyli wykorzeniał, wypleniał, niszczył i burzył wszystko to, co jest niewłaściwe, co jest złe, co jest grzechem, co jest poza Torą. A potem w to miejsce, żebyś odbudowywał i żebyś sadził. <clears throat> 17 werset mówi Bóg do Jeremiasza: przepasz swoje biodra, wstań, mów do nich wszystko, co ja ci każę. Nie lękaj się ich, abym ja nie napełnił cię lękiem przed nimi. Oto ja czynię cię dziś miastem warownym, słupem żelaznym, murem spiżowym przeciwko całemu krajowi, przeciwko królom judzkim, jego książętom, jego kapłanom, jego pospólstwu. I będą cię zwalczać, lecz cię nie przemogą, bo ja jestem z tobą, aby cię ratować. Ile razy to słowo <laughs> zbawiło moją duszę, kiedy przychodziło prześladowanie. Bóg mówi, nie bój się, jestem z tobą, ja jestem z tobą, aby cię ratować. Prześladowanie zawsze przychodzi wtedy, kiedy Słowo Boże jest w nas. Kiedy Słowo jest w nas, zawsze szatan posyła swoich ludzi, bardzo często religijnych ludzi, fundamentalistów jakichś religijnych, żeby atakowali Słowo, które jest w nas. Ale Bóg jest z nami, jeśli Bóg nas gdzieś postawił, Bóg jest z nami po to, żeby nas ratować i dać nam zwycięstwo. Także Jeremiasz był powołany w młodym wieku, przyjął swoje powołanie. Jeremiasz Przeżył, zdaje się, bodajże chyba trzech królów. Kiedy zaczynał swoją służbę, królem w Izraelu był równie młody jak on, król Jozjasz. Król Jozjasz, który przeprowadził reformy, który odnalazł Torę, nie wiem jaką Torę odnalazł, czy w ogóle Torę Mojżesza, czy tą Torę, która tam była przy skrzyni przymierza, którą manuskrypt Tory, którą Mojżesz napisał własnoręcznie, jakkolwiek zobaczyli, że nie robią tego, co powinni i że kiedy nie będą przestrzegać Tory, to Bóg przyniesie przekleństwo nad narodem i przyszło wielkie, wielkie przebudzenie do Judy wtedy, bo to już wtedy tylko Juda był, bo Izrael już dawno był w niewoli asyryjskiej. I na jakiś czas, przynajmniej do końca życia Jozjasza, które niestety trwało chwilę, bo poszedł na wojnę z faraonem Egiptu i niestety poległ. I syn Jozjasza został królem. Niestety był to zły król. I wtedy Jeremiasz prorokuje do króla, prorokuje do narodu, prorokuje do kapłanów, prorokuje do całej elity Izraela. W 7 rozdziale przechodzimy teraz do tego proroctwa Jeremiasza. Słowo, które doszło Jeremiasza od Jehowy. Stań w bramie domu Jehowy i zwiastuj tam słowo i mów. Słuchajcie słowa Jehowy, wy wszyscy z Judy, którzy wchodzicie do tych bram, aby oddawać Jehowie pokłon. Tak mówi Jehowa zastępów. Bóg Izraela, poprawcie swoje drogi i czyny swoje, a sprawię, że będziecie mieszkać na tym miejscu. Nie polegajcie na słowach zwodniczych, gdy mówią świątynia Jehowy, świątynia Jehowy, świątynia Jehowy. My jesteśmy katolikami, a my jesteśmy protestantami, a my mamy świątynię, a w tej świątyni jest Arka Przymierza. O, świątynia Jehowy, Jehowa jest z nami. Nie. Bóg mówi, nie polegajcie na tych słowach. Ale jeżeli szczerze poprawicie swoje drogi, swoje czyny, jeżeli uczciwie będziecie stosować prawo między ludźmi, jeżeli obcego przybysza, sieroty i wdowy nie będziecie uciskać, krwi niewinnej nie będziecie przelewać na tym miejscu, ani też nie będziecie chodzić za cudzymi bogami na własną zgubę, ani nie będziecie czcić Maryi, ani nie będziecie hipokrytami, ani nie będzie nepotyzmu wśród was, ani nie będziecie złodziejami i można tak wymieniać i wymieniać. To wtedy sprawię, że będziecie mieszkać na tym miejscu, w ziemi, którą dałem waszym ojcom od wieków na wieki. Ale wy polegacie na słowach zwodniczych i te słowa wam nie pomogą. Oto świątynia, oto my jesteśmy katolickim narodem, oto my to, oto my tamto. Jakkolwiek wszelkie próby myślenia, że to słowo może odnosić się do obecnej sytuacji, są również wskazane. <laughs> Słowo Boże jest wielowymiarowe, ono zawsze do nas mówi. Jeśli jakaś sytuacja się powtarza, to po prostu zawsze będzie słowo Bóg mówić to samo, co kiedyś.
Jak to kradniecie, mordujecie, cudzołożycie, krzywo przysięgacie, składacie ofiary Balowi, Maryi, chodzicie za cudzymi bogami, których nie znacie, a potem przychodzicie i stajecie przed moim obliczem w tym domu, który jest nazwany moim imieniem, i mówicie, jesteśmy ocaleni. No tak to nie działa. Aby dalej popełniać te same obrzydliwości, pedofilia, wszystko co możliwe. I dalej mówi proroctwo, które później Jeszua powtórzy. Było tak źle w narodzie, te słowa padły przed zburzeniem pierwszej świątyni i te słowa padły przed zburzeniem po raz drugi świątyni za Rzymian. Czy jaskinią zbójców stał się w oczach waszych ten dom, który jest nazwany moim imieniem? Oto ja to widzę. Jeremiasz nazywa świątynię jaskinią zbójców. I tak samo Jeszua nazwał świątynię jaskinią zbójców. I niedługo potem świątynie zostały zniszczone. Najpierw przez Babilon, później przez Rzym. I może dzisiaj powinniśmy niektóre miejsca nazwać jaskinią zbójców.